Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, nasi drodzy słuchacze. I dzisiaj z pewną dozą lekkości się witamy.
Dozą lekkości i potrójności.
I będą jaja.
Jedno konkretnie, ale za to dużo innych metaforycznych podejrzewam, że może być, bo nie wiemy, co się wydarzy.
Bo za nami już kilka odcinków takich konkretnych, merytorycznych, takich poważnych bardzo. No a chcemy dzisiaj pokazać, że mamy też ludzką twarz.
Po raz trzeci w historii tego podcastu. Czyli po raz trzeci zrobić sobie trudny, wymagający, zaskakujący quiz pytaniowy wydarzeń pod tytułem trzy po trzy. O, na, na czym rzecz polega, przypomnisz?
Maciek ma dla mnie trzy pytania.
Na karteczkach post-it.
Ja mam dla Maćka trzy pytania, których nie znamy sobie nawzajem. Znaczy ja znam twoje dla sie- siebie, dla twoje, to w każdym razie ja pisałam, to wiem.
Te, które są twojego autorstwa.
O, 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 właśnie.
Mhm, mhm.
I na odpowiedź z każde z tych, na każde z tych pytań mamy po trzy minuty. Pytania losujemy, włączamy jajeczko, które nam tutaj czas będzie odmierzać. No i naszym zadaniem jest opowie- odpowiedzieć z sensem i wyrobić się też w tym czasie, więc trenujemy zarówno umiejętności improwizacyjne, jak i zarządzanie, <laughs> tak, i zarządzania czasem.
Jakie mówienie z sensem? <laughs> No dobra, to co? Najpierw ceremonialna wymiana pytań.
Dobra. O Jezu. A chciałam y, powiedzieć, że ci, ci, którzy nas oglądają na YouTubie, to mogą jasno zobaczyć, jaka jest konkretna różnica y, w, w karteczkach. Moje są ładniej złożone, no ale niech będzie.
No to zaczynaj w takim razie ty pierwsza, bo twoje są ładniej złożone, więc ja będę miał trudniej do odkładania. Wylosuj sobie pierwsze pytanie.
Aha, dobra.
Jak będziesz gotowa po zapoznaniu się z pytaniem, to ja ci ustawię jajeczko na trzy minuty, zwane timerem.
A tak myślałam, myślałam że, że, że jakiś bziang zrobisz.
A, no tak, no to poczekaj, to zrobię bziang.
O, no dobra. No i teraz... Y... <laughs> um, poproszę z linią melodyczną, bo to nie jest łatwe pytanie.
Powiedz, kiedy...
<laughs> Tak, poproszę.
Czy już ustawiać timerek? Leci.
Dlaczego? To ja zamienię to pytanie od razu na y, po co?
Nie, to jest moje pytanie. Nie zamieniamy pytań, tylko odpowiadamy na pytania. Pytanie brzmi dlaczego?
Dlatego, że pytanie dlatego, dlaczego jest pytaniem o przeszłość, a ja nie chcę mówić o przeszłości, chcę się koncentrować na przyszłości, dlatego jest moje pytanie.
A może to jest sinkowe dlaczego?
Ale Sinek jest źle przetłumaczony. Dlaczego? E, dlatego, żeby w, w swoim życiu zrobić wszystko to, co jest y, możliwe, żeby nasze życie było najlepsze z możliwych, żeby ludzie, którzy z nami żyją, mieli dobrze i było im przyjemnie i żebyśmy byli dobrzy dla świata. Czyli dlatego, żeby żyło nam się lekko, łatwo i przyjemnie, bo życie jest zbyt krótkie, żeby jeszcze w dodatku było trudne.
Więc jak już jest takie krótkie, to niechaj daje nam okazję do tego, żeby się nacieszyć.
No dobrze, ponieważ masz, masz jeszcze dwie minuty, to niech będzie twoje po co w takim razie.
Matko, jak te trzy minuty wolno płyną. Um, po to, no wiesz, to tak naprawdę sobie przeramowałam to twoje dlaczego na, na to po co. Po to, żeby... To, o, widzisz, to jest takie pytanie, które ja sobie zadałam kilka lat temu, po co ja tutaj w ogóle jestem, bo sobie pomyślałam, że już cholera, tyle razy się potknęłam i tyle dobrych rzeczy też zrobiłam w życiu, że po co to wszystko? No i jakiś ślad, żeby po sobie zostawić, więc po co? To jest po to, żeby coś zostało po mnie, a nie tylko góra śmieci, którą niestety, chociaż się staram, to produkuję i zużyte powietrze i ślad węglowy. Więc po to, żeby to, że matka ziemia mnie karmi i nosi, to żeby dostała ode mnie coś w zamian. A na tej matce ziemi to też są różni inni ludzie, którzy znoszą moją obecność na tym łezpadole, więc też po to, żeby pomyśleli sobie, po to, żeby ten gołąb przelatujący nad moim nagrobkiem zesrał się z wrażenia. I ja mam jeszcze półtorej minuty. To to jest w ogóle straszne.
Minuta nawet. No tak mniej więcej. No, bo jajeczko jest bardzo nieprecyzyjne, więc pozostawia tutaj kwestie interpretacyjne dla nas.
Tak, tak. Właśnie. Więc yy, w ogóle yy, też po, po to, po, po co, po co, dlaczego?
Ale dobre pytanie, nie?
No powiem ci, że takie z grubej...
Strasznie długo nad nim myślałem. Ale liczyłem na to, że jako ostatniej wylosujesz.
No takie ułożyłeś w środku, więc myślałam, że je wyciągnę, bo będzie takie najłatwiejsze, że coś, wiesz, takiego z grubej rury przygotowałeś dla mnie na górze i yy, na dole.
Ale uspokoję cię, że następne zawierają więcej słów w sobie.
Bardzo się cieszę. Wiesz co, no i wszystko jest, wszystko dlaczego i po co jest po to, żeby było dobrze w życiu. I jakkolwiek sobie tego nie zdefiniujemy, czy to jest w obszarze finansowym, czy relacyjnym, czy zawodowym, to myślę sobie, że moje dlaczego to jest zawsze po to, żeby było z takim flow, z takim przepływem, żeby nie było ciężko i pod górę i żeby nie było tak, jak to rugbiści trenują, że mają takie, wiesz, opony na słupkach zawieszone i się tak przeciskają, tylko właśnie, żeby tak płynęło.
O, to fajna zabawa, pamiętam z treningów.
I jak to płynie, to człowiek może więcej, z większą przyjemnością i jest mniej upierdliwy dla innych.
Zresztą tak się wycisza, nie wiem, czy on zrobi bziank. A wiesz co, bo ja mam taki swój uk- ukochany cytat związany z dlaczego.
Bo ty nie umiesz nakręcać jajek, ja ci zaraz pokażę. No.
To, to pan Haszek powiedział, każde dlaczego ma swoje dlatego.
Że każde dlatego. No. Ale jakbym ci tym odpowiedziała, że tylko dlatego, to byś mnie ciągnął za język.
I jest taka szansa, obawa. Jajeczko nam nie, nie bzianknęło.
Bziank, to ja bziankam za jajeczko, a ty tak.
Czyli ja losuję pytanko. No dobra, to ja wezmę pierwsze z brzegu. Nie tutaj, żebym jakiś podejrzany... O, pozaklejała, pozaklejała.
Raz, dwa, trzy.
No, złośliwości widzę, zaczęło się z wysokiej rury i idziemy dalej.
Nie. Nie, absolutnie. A, a ani jedno pytanie nie jest złośliwe. Które wylosowałeś?
W czyim rozumieniu?
Czytaj pan.
No dobra, co cię uskrzydla?
No patrz, jakie miłe pytanie. Trzy minuty.
No odpowiedź jest prosta, jazda na rowerze.
Poczekaj, trzy minuty.
No już odpowiedziałem, jazda na rowerze.
Ale nie znasz zasad tej zabawy. Trzy minuty masz mówić.
To ja odpowiem z dwóch perspektyw. Jedna będzie związana...
Z siodełka, a druga z gleby.
<laughs> Jedna będzie z siodełka, tak? Druga będzie z siodełka, a druga nie, druga nie będzie z siodełka. Z siodełka jest taka, że rzeczywiście uskrzydla mnie przemierzanie długich odległości na rowerze. No i tutaj mógłbym toczyć historię o tych herosach, co to pokonują swoje ograniczenia i tak dalej. Tam wiesz, deszcz w oczy, błoto, wilki jakieś, a ja jednak do przodu i jestem zwycięzcą. Ale nie jestem zwycięzcą. Przyjeżdżam w drugiej połowie stawki. Trudno, nie podglądamy pytań na przyszłość.
Ja sprawdzam, czy dobro odkładam.
Nie jestem zwycięzcą, nie tego potrzebuję, natomiast to jest mój sposób, żeby moja głowa, która na co dzień chodzi na dość wysokich obrotach, mogła się ograniczyć do rzeczy istotno-egzystencjalnych, czyli nie pozwolić nogom przestać pedałować, zadbać o to, żeby organizm przyjmował płyny i co czterdzieści minut zjadł przekąskę. Koniec wyzwań dla umysłu. I wtedy dzieje się rzecz magiczna, którą inni potrafią sobie zrobić medytacją na przykład, gdzie te myśli błądzą.
Cudowny stan.
No ja muszę obciążyć układ wysiłkowo, żeby myśli zaczęły błądzić. No poza tym podziwiam widoki. Nic mi tak dobrze nie robi, jak znalezienie miejsca, w którym jak stanę i jak się obejrzę dookoła, to nie widzę żadnego śladu bytności człowieka.
Mhm.
Mam wrażenie, że takich miejsc w Polsce jest coraz mniej. Z takimi miejscami kojarzę Suwalszczyznę, gdzie chyba najłatwiej znaleźć, nawet już nie Bieszczady, tylko Suwalszczyznę. Nie mówię oczywiście o terenach parków narodowych, tylko o takich zwykłych miejscach. No i pewnie to był też powód, że kiedyś mnie pociągnęło na dziką Syberię, która no takich, takimi miejscami obfitowała. To jest z perspektywy siodełka.
Mhm.
No a z perspektywy nie siodełka, czyli roboty, ja odwołam się do konkretnego przykładu. Parę dni temu na LinkedInie napisała do mnie, akurat do mnie, no ale to tak jak można powiedzieć do nas, Aniu. Emilia, Emilia, no serdecznie cię pozdrawiam i trzymam kciuki, ty wiesz za co, chociaż to już pewnie jesteś po. Z takim pytaniem, że po pierwsze słucha, że po drugie daliśmy jej odwagę do tego, żeby wyszła na scenę i zaczęła się tym fajnie bawić i chce jeszcze, i chce więcej i czy znalazłem czas, żeby skonsultować z nią na wystąpienie, co zrobiliśmy.
No to poczekaj, te ostatnie dwa zdania to powiedz jeszcze raz, bo one były y, ważne.
Nie, ale to puentując, co mnie uskrzydla. Wykonuję robotę, która chciałbym, żeby komuś służyła. Nie lubię robić rzeczy bez sensu i w momencie, kiedy pojawia się sygnał, że komuś to się przydaje, to mnie absolutnie uskrzydla.
O, no to powiem ci, że w pięćdziesięciu procentach się z tobą zgadzam. Ten rower, nawet w siedemdziesięciu pięciu procentach, bo tak, rower, pedałowanie, wysiłek fizyczny, który relaksuje niekoniecznie, ale już miejsca bez człowieka jak najbardziej i robienie czegoś, co no, sprawia, że inni są uskrzydleni, to zdecydowanie tak.
No, nie znajdziesz człowieka na kartce, więc możesz bez lęku kolejną otworzyć.
Słuchaj, ja się boję, bo tak. Och kurczę. Jesień to czas u nas bardzo rozwojowy. My uczymy innych. Czego ciekawego ty się ostatnio nauczyłaś?
I jajeczko poszło w ruch.
To musisz, wiesz co, powyżej dziesiątej minuty, a potem cofnąć do trójeczki i wtedy ono dopiero zabangla, to ja się tutaj obsłużę, patrz.
To jakże to, jakże to logiczne.
Prawda?
<laughs>
Trzeba sprężynkę nakręcić. Czego ja się ostatnio nauczyłam? Czego ja się ostatnio nauczyłam? Ostatnio y, byłam na szkoleniu związanym z komunikacją wewnętrzną, y, ponieważ no, to jest coś, co my robimy, a mam takie przekonanie, co, gdzie wspieramy y, organizacje w komunikacji wewnętrznej. A jednocześnie miałam takie przekonanie, że często robimy tylko ostatni element tejże komunikacji, na przykład przygotowujemy prezentację na jakieś wystąpienie albo film, który ma podsumować, załóżmy, roczne działania i dokonania w organizacji. A miałam taką potrzebę, no pewnie z racji tego, że jestem frisowym partnerem, że jak...
Objąć wszystko umysłem swym.
Dokładnie, tak. Żeby nie zostawało dla mnie w wiedzy i oddziaływaniu no właśnie tylko ten sam ogonek, tylko chciałabym tak rozumieć szerzej i móc spojrzeć na to bardziej systemowo. Więc to było takie szkolenie, które mi po pierwsze pokazało, jak, jakie są trendy we współczesnej komunikacji wewnętrznej, o co warto zadbać. No i też to, o czym żeśmy już wspominali w poprzednim odcinku, poznałam,
I jeszcze poprzednim. siedemdziesiąt... A nie, dobrze, tak, w siedemdziesiątym trzecim, masz rację.
tak, w siedemdziesiątym trzecim, gdzie poznałam raport Edelmana pokazujący, jak bardzo nie ufamy sobie w komunikacji.
Mhm.
Więc to, czego się nauczyłam, to to, że świat nie jest taki, jakim mi się wydawało, że on jest, bo ja mam w sobie bardzo dużo ufności. I pamiętam, że jak byłam nastolatką, to nawet y, moi koledzy mówili, że łykam kity jak pelikan, bo mi wystarczyło coś powiedzieć, ja w to wierzyłam, nie, nie miałam w ogóle w sobie takiej, wiesz, nutki, y, żeby się zastanawiać, a, a może oni sobie robią ze mnie przysłowiowe jaja i może to wcale nie jest y, tak, jak oni mówią, tylko po prostu jak ktoś coś mówi, no skoro już robi ten wysiłek, żeby coś zakomunikować, to znaczy, że ma w tym konkretny cel y, i, i robi to zupełnie poważnie, więc dawałam się wpuszczać w maliny. No okazuje się, że ta y, ufność nie jest typowa i to nie tylko dla Polaków, ale dla ludzi żyjących na całym świecie. Więc y, to było dla mnie takie otwarcie oczu. Chociaż powiem ci, że z drugiej strony, że bardzo mocno się przeciwko temu y, buntuję.
Już?
No, to bo ty, bo ty nakręcałaś, tak, żeby było szybkie trzy minuty. Ja nakręcam wolne trzy minuty, a ty nakręcasz szybkie trzy minuty.
A mo- moje trzy minuty są krótkie. <laughs> No, to ja tak.
No dobrze. To ja dżingiel.
To ja jajko w dłoń, a ty karteczka.
Dobra. Biorę po kolei, tak jak położyłaś. Ale są emocje, jak się odkleja te kartki, nie? Coś tam jednak w człowieku gra.
Tak.
Zwłaszcza jak ktoś tak na tym posticie, tym klejem, co to inne rzeczy. O, masz ci los.
<laughs> Nie, o to nie, nie o los chodzi, chyba że to jest już odpowiedź na twoje pytanie.
Ło! Książka, którą przeczytałeś i nie polecasz.
Mhm.
Książka, którą przeczytałem i nie polecasz. To, to jest, to jest bardzo trudne pytanie, bo ja należę do tej grupy czytelników, którzy czytają, no bo trzeba powiedzieć, że mamy, żyjemy w kraju, gdzie statystyki sprzedawanych książek bezustannie rosną, a statystyki czytelnictwa lecą na łeb na szyję.
Mhm. I to nie mało.
Więc ja raczej staram się, nie powiem, że wszystkie, które mam książki nabyte drogą kupna przeczytałem, bo to by było też kłamstwo. Pewnie jak większość z naszych słuchaczy, tak podejrzewam, mam taką kolejkę, co to czeka na bliżej nieokreśloną przyszłość.
A masz takie książki, które czytasz do któregoś momentu i potem je odkładasz?
No właśnie chciałem powiedzieć, że ja, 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 ja należę do tych, którzy jeżeli coś mnie nie wciągnie w ciągu pierwszych, nie wiem, x stron, to to nie jest stała liczba, to odkładam.
O, bo ja się nad tym zastanawiam. Mhm. Mhm.
Nie, nie mam w sobie takiego czegoś, że rozpocząłem, to muszę skończyć. To, to, to jest w ogóle efekt Concorda, nie? To, to znany fakt, że jak tam Concorda produkowali, to w pewnym momencie mm, Amerykanie, którzy wietrzyli zagrożenie w tym, że europejski samolot będzie dominował w strefie powietrznej i zrobili prosty manewr, stwierdzili, że samolot osiągający takie prędkości będzie zbyt głośny, więc będzie zakaz lądowania na amerykańskich lotniskach i co oznaczało, że na pewnym etapie, zanim Concorde był gotowy, już było wiadomo, że on się nie zwróci.
Mhm. Że będzie klapa.
Tak, i wtedy właśnie specjali- specjaliści, którzy pracowali przy tym projekcie, zebrali się, żeby zdecydować, czy kończymy, czy kontynuujemy. No i kontynuowali, mimo że wiedzieli, że to jest skazane na niepowodzenie i było.
Nie znali Agile'a wtedy.
Tak, bo to był wiecznie dotowany projekt i od tego czasu nazywamy to efektem Concorda, czyli taki, takiego progu, gdzie inwestycja powoduje, że ciężko nam odłożyć coś, zrezygnować. Ja tego nie mam w przypadku książek, nie miałem w przypadku uczelni wyższej, dlatego zacząłem prawie każdą warszawską uczelnię wyższą techniczną. Nie będę kontynuował tego, ile skończyłem, bo musiałem powiedzieć, że żadnej, przynajmniej technicznej. I, i wracam do książek, czyli ja należę do osób, które raczej odkładają niż brną, bo rozpoczęły. I cały czas staram się toczyć dwa równoległe procesy. Jako facet potrafię chodzić i żuć gumę i tu moja multitaskowość się kończy. I mówię do ciebie i do was i myślę, czy jest jakaś książka, której w związku z czym po przeczytaniu nie polecam. Ja myślę, że są książki, które mm, przeczytałem, bo w danym momencie mi się wydawały wartościowe, natomiast po latach one się dla mnie bardzo mocno zdewaluowały. I myślę tutaj o dużej ilości książek, które mógłbym włożyć do takiego worka, który mniej lub bardziej dotyczy wywierania wpływu, wywierania wpływu.
Mhm.
Pod tego nie polecam, bo to sensu nie ma z perspektywy lat.
Super.
No i to jest konkret. To ja teraz zostanę zmiażdżona ostatnim pytaniem.
Hmm, jakoś nie podejrzewam.
Słuchaj.
Ale jest długie za to, zobacz.
<laughs> A to jest bardzo ładne pytanie, dziękuję ci za nie.
A to jajko.
Od jakiegoś czasu codziennie na Instagramie publikujesz relacje z hashtagiem cudowny dzień zwyczajny. O co chodzi? No chodzi o to dlaczego, które było w pierwszym pytaniu i o to po co.
Wiesz, jaka klamra się otworzyła i domkła.
Boże, Maciek, widzisz jak to normalnie...
Sama sobie tą klamrę stworzyłaś w takiej kolejności, wybierając karteczki.
Rzeczywiście tak jest, że codziennie z jakimiś pojedynczymi wypadkami, że, że nie, ale wtedy nadrabiam dnia kolejnego, wrzucam na Instagram takowe, takie zestawienie, taki kolaż oznaczony hashtagiem cudowny dzień zwyczajny.
To jest taki kolaż zdjęć. Mhm.
A historia jest całkiem banalna, bo któregoś dnia napisała do mnie twoja żona, przysyłając mi w wiadomości prywatnej właśnie taki kolaż.
To ja tylko tradycyjnie skorzystam. Kochanie, pozdrawiam.
Ja też cię pozdrawiam, kochanie, Magdo.
Pozdrawiamy.
<laughs> Bo mój mąż to nie słucha, więc na razie go nie pozdrawiam. Jak zacznie, to może. I napisałam mi z, z taką propozycją, a słuchaj, a może będziemy tak w ramach ćwiczenia doceniania tych drobiazgów, które się dzieją codziennie, tych cudów w tej zwyczajności, wymieniać się takimi kolażami. No to ja od razu podchwyciłam i mówię, Magda, ale to co tam tylko sobie? Idźmy szerzej, może ktoś się włączy w, w to działanie. Ja w ogóle nie lubię łańcuszków, nie, nie wchodzę w takie akcje. I tutaj no, taki hura optymizm mnie niósł i pomyślałam sobie, dobra, zrobię to, to będzie fajne, ale gdzieś zaraz przyszła mi taka myśl, Boże, jak mi jutro zabraknie tych, tej umiejętności zobaczenia tych dobrych rzeczy, tych drobiazgów, przecież to jest jednak skomplikowane, no niby tam...
Kanwę mamy wykupioną, tam jest dużo zdjęć. To ci podpowiem.
Ale to ja nie, ja nie, nie jestem oszukańcem, dlatego i po co.
<laughs>
<laughs> I, i potem się okazało, że w związku z tym, że ten telefon, którym ja często robię zdjęcia różnym sytuacjom, żeby się nimi podzielić, albo żeby opowiedzieć potem, nie wiem, mężowi o tym, co, co widziałam, albo dziecku pokazać jakiegoś psa, który był śmieszny, to jednak kolekcjonuję te wspomnienia właśnie takich drobnych chwil, takich naprawdę mm, szczegółów, nad którymi można przejść do porządku dziennego.
Mhm.
I ta myśl o tym, że ja pod wieczór będę robiła sobie taki kolażowy rachunek zysków i strat danego dnia, sprawia, że ja patrzę na świat przez pryzmat rzeczy, którymi się jestem gotowa zachwycić. I ich jest niesłychanie dużo. Od kanapki ze czerstwego pieczywa, którego robię w formie tosta i potem zjadam go z awokado i nadgryzam i to jest fajne i robię temu zdjęcie. Przez widoki na przykład drzew, które jeszcze niedawno były pięknie złoto-czerwone, aż po, nie wiem, coś, co znalazłam, a dawno tego szukałam.
To fakt. Mhm.
I ja patrzę na te zdjęcia.
Wspólnik przy flipcharcie.
Na przykład. I ja na przykład ja patrzę na to i, i to ma dla mnie wartość emocjonalną i tym się dzielę. I co więcej, już mamy kolejne osoby, które nam się do tego przyłączyły, więc jeżeli ktoś chce codziennie pokazać światu i podzielić się tą, tym dobrem Cudowny Dzień Zwyczajny, to zapraszam. Hashtag Cudowny Dzień Zwyczajny.
Deser. Pytanie, czy to będzie wisienka.
Myślę, że tak. I to bez pestki. Chociaż wisienka, wisienka musi być z pestką, ale może być pijana wisienka taka, wiesz, w spirytusie.
O masz ci los.
No, już nie pamiętam coś. A, wiem.
Będąc dzieckiem, trzy kropki i dlatego teraz trzy kropki. No pierwsza rzecz przychodzi mi do, <laughs> do głowy. Ja chodziłem do podstawówki na warszawskich Bielanach. No to mamy ten wspólny mianownik. Okazało się, że w podobnych rejonach spędzaliśmy nasze wczesne dzieciństwo. Szkoła dwieście czterdzieści osiem imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, już nieistniejąca jako podstawówka, no bo to teraz jakiś zespół szkół jest.
Tak? Bo kiedyś było gimnazjum, a chyba teraz znowu jest podstawówka, bo tam mój Janek chodził do gimnazjum, wiesz?
Tak, i z... A nie, nie, nie wiem, da, da, dawno się nie zapędzałem w tamte rejony.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
I ta szkoła, to było tak, że były dwie szkoły bardzo blisko siebie w zasięgu wzroku. Jedna była z rysem, z rysem sportowym, druga miała salę gimnastyczną wielkości mniejszej niż sala taka do języka polskiego. Ja w tej drugiej, może stąd zamiłowanie do sportu. I za płotem naszej szkoły była... No, no ja wiem, czego musieli doświadczać ludzie, jak po raz pierwszy w, po raz pierwszy w historii stanęli u stóp Mount Everestu.
No.
To była góra, której szczyt ginął w obłokach. Ona miała, ja nie wiem, z dwadzieścia, no może dwadzieścia dwa metry nad poziom asfaltu, który był na wysokości szkoły. To był Mount Everest zimowej wspinaczki. I myśmy z tej górki bardzo często zjeżdżali. No wiadomo, tuż koło szkoły.
Na czym?
A przyszedł taki rok, nie wiem, kto nad tym myślał, ale to na pewno był ktoś, kto z B H P u robił magisterkę, żeby wymieniać płytki, którymi były włożone standardowo korytarze w szkołach w zimę. Więc tak, tak, tak.
Takie zielone P C W?
On miał z dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, takie, takie kwadraty mniej więcej tej wielkości.
No tak, tak, jakoś tak.
No i te płytki odkute walały się koło szkoły, no to wyrzucali, potem miał ktoś przyjechać i to zabrać.
Mhm.
No i ta płytka z jednej strony miała taką mniejszą lub większą pacynkę kleju z jakąś tam odrobiną betonu, jak to było odkuwane, ale z drugiej strony była gładka, taka wyślizgana godzinami ślizgających się tyłków pierwszo- i trzecioklasistów.
Gładziutka. I kapci.
No i okazało się, że jak się weźmie taką płytkę i położy się ją spodem tym śliskim do śniegu, a stanie na tym bardzo dobrze przyczepnej pacynce z betonu, to można zjeżdżać z tej górki. No ale już tacy mali nie byliśmy, żeby zjeżdżać z tej górki siedząc na tej płytce, więc trzeba było na niej stanąć. A wszyscy ci, którzy mają coś do czynienia z nartami, wiedząc, że jak ta narta jest krótka, ma dwadzieścia pięć centymetrów, to prędkość jest duża. No więc odpowiadając, odpowiadając na twoje pytanie, ponieważ w dzieciństwie, w dzieciństwie naprawdę mocno uderzyłem się w głowę, <laughs> to teraz wierzę, że można opowiadając historię żyć na dobrym poziomie.
I z- zerowa sterowność przy okazji.
Słuchaj, no to jest śliski temat, ale idziemy w to. <laughs> I oto były trzy po trzy. Trzy pytania na głowę, na każde pytanie po trzy minuty. Jeżeli macie, drodzy słuchacze, ochotę z nami pobawić się w takie pytania, no to śmiało możecie je do nas przysłać na adres podcast małpa opowiedz kropka to.
Albo w komentarzu na naszej stronie pod tym odcinkiem. E, hashtag dla przypomnienia?
Cudowny dzień zwyczajny.
Relacje na Instagramie.
A gdyby się okazało, że to właśnie nie merytoryczne odcinki naszego podcastu, ale takie heheszkowe i lifestyle'owe, mówiąc górnolotnie, są dla was atrakcyjne, no to nie krępujcie się i szerujcie link do tej rozmowy. A nuż ktoś się z nami uśmiechnie albo zechce dołączyć do opowiadania historii, ślizgania się <laughs> z górki.
<laughs> No jeśli którakolwiek z tych odpowiedzi albo pytań was uśmiechnęła, to pamiętajcie, że no można nam postawić kawę, no nie będziemy płakali z tego powodu, jest podlinkowana metoda, zawsze to jakieś wsparcie, a też nam łatwiej trwać przy nagrywaniu, no bo to jednak generuje pewne obciążenia. Ale my nie o tym. My się słyszymy w następną środę, bardziej merytorycznie. Nie wiemy jeszcze w jakim temacie, więc go nie zapowiadamy.
<laughs> Dziękujemy.
Do usłyszenia.